Witam Państwa. Nazywam się Grzegorz Niedrygas i jestem fizjoterapeutą oraz wolontariuszem Fundacji Oko w Oko z Rakiem. Chciałbym opowiedzieć Państwu parę słów na temat fizjoterapii w trakcie i po leczeniu raka piersi. Do najczęściej stosowanych metod leczenia raka piersi zaliczamy zabiegi chirurgiczne, chemioterapię oraz radioterapię. Każda z tych metod wpływa na pojawienie się pewnych dysfunkcji ze strony układu ruchu. Mogą pojawić się duże dolegliwości bólowe, szczególnie w obrębie klatki piersiowej, najczęściej po stronie operowanej, ze strony kończyny górnej po stronie operowanej, bądź też rzadziej ze strony innych części ciała. Może dojść do spadku wydolności fizycznej, czyli pewne czynności, które były możliwe przed rozpoczęciem leczenia, po jego zakończeniu bądź w trakcie mogą stać się niemożliwe do wykonania. Może dojść do pogorszenia się prawidłowej postawy ciała. Na skutek protrakcji, czyli wysunięcia się do przodu barków, wysunięcia się do przodu głowy, czyli charakterystycznego garbienia się, na skutek zwiększonego bocznego skrzywienia kręgosłupa, na skutek większego przodopochylenia miednicy czy wystąpienia objawu skrzydlatej łopatki. Może dojść również do pojawienia się, rozwinięcia się obrzęku limfatycznego na skutek wycięcia węzłów chłonnych i lub następczej radioterapii. Te wszystkie dysfunkcje wpływają na pogorszenie się ogólnej sprawności fizycznej. Jest ona <clears throat> zróżnicowana u każdego pacjenta ze względu na stopień zaawansowania zmiany nowotworowej, na sposób leczenia, na jego radykalność, czy w końcu na wyjściowy poziom sprawności fizycznej. Czym ktoś przed leczeniem jest sprawniejszy, tym szybciej wraca do pełnej sprawności. Dlatego tak ważna jest codzienna aktywność fizyczna. Czym tak właściwie jest fizjoterapia w trakcie i po leczeniu raka piersi? Zawiera w sobie wykonywanie ćwiczeń oddechowych, wykonywanie ćwiczeń poprawiających ruchomość klatki piersiowej, wykonywanie ćwiczeń zwiększających ruchomość kończyny górnej po stronie operowanej, bądź jeżeli mamy operację obustronną, kończyn górnych.
Wykonywaniu ćwiczeń zwiększających sprawność fizyczną ogólną całego organizmu, też innych stawów w naszym organizmie. Na wykonywaniu ćwiczeń poprawiających czucie, ponieważ czucie powierzchowne i czucie głębokie również może ulec zaburzeniu, szczególnie po chemioterapii. Na wykonywaniu ćwiczeń kształtujących prawidłową postawę ciała, czyli walczących, przeciwdziałających tym zaburzeniom, o których wspomniałem przed chwilą. I ćwiczeń poprawiających wydolność fizyczną, czyli ćwiczeń cardio, spacery, bieganie, rower, pływanie, nordic walking, takie aktywności, które każdy lubi i będzie w stanie trochę intensywniej nad nimi popracować. Co wiedzieć przed przystąpieniem do ćwiczeń? Po pierwsze, nie ćwiczymy zbyt intensywnie, przemęczając siebie i przemęczając kończynę górną po stronie operowanej. To nie jest wskazane, bo można zrobić więcej krzywdy niż pożytku. Nie należy przekraczać progu bólu, czyli ćwiczymy do uczucia ciągnięcia, czyli dyskomfortu bez mocnych dolegliwości bólowych. Ból związany jest z skręceniem czegoś, mocnym zmiażdżeniem, ukłuciem. To nie jest uczucie dyskomfortu podczas rozciągania, które mamy, jak chcemy na przykład pochylić się, wtedy czujemy ciągnięcie z tyłu uda. Przed przystąpieniem do ćwiczeń warto skonsultować się z fizjoterapeutą, który na pewno będzie w stanie pomóc przygotować odpowiedni plan, program powrotu do sprawności. Co warto wiedzieć jeszcze o ćwiczeniach? Zaleca się ćwiczyć przynajmniej raz dziennie. Chciałbym, aby każdy mógł znaleźć przynajmniej 2 razy w ciągu dnia czas dla ćwiczeń. Łącznie około 45 minut do godziny tej aktywności powinno być. Jak już wspomniałem wcześniej o ważności aktywności fizycznej każdego dnia, należałoby zwiększyć również jej poziom, czyli więcej spacerować, jeździć na rowerze, więcej pływać, więcej uprawiać nordic walkingu, znaleźć jakąś aktywność dla siebie. I jeszcze jedna ważna rzecz. Należy pamiętać o zachowaniu prawidłowej postawy ciała oraz spokojnego, swobodnego oddechu. Ponieważ wstrzymywanie oddechu na nic dobrego się nie zda. A spokojny, swobodny oddech pozwoli szybciej wrócić do pełnej sprawności.